W sobotę mecz Górnik Zabrze, Stal Mielec, godzina 17:30. A jeżeli gramy domowy mecz, no to oczywiście konferencja prasowa, przedmeczowa konferencja prasowa. Jest z nami pan Bartosch Gaul, trener trójkolorowych, trener Górnika Zabrze. Witam przedstawicieli mediów, zachęcam do rozmowy, do zadawania pytań. Ja oczywiście jak zawsze podam mikrofon, także oddaję Państwu głos.
Dzień dobry, Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej. Chciałem spytać, czy po tym Rakowie to już ten Górnik jest bliżej takiego, jakiego by pan chciał, żeby on był, czy wciąż jeszcze idziecie do tego ideału?
Dzień dobry. Wciąż idziemy i jesteśmy też na początku tego, bo widziałem dużo rzeczy, co były dobre, ale widziałem też w drugiej, też w pierwszej połowie nawet rzeczy, które jeszcze nie były tak, jak sobie je wyobrażam, ale jeżeli chodzi o mentalność, chodzi o granie jedną drużyną i tak jak występowaliśmy, o intensywność też fazami w pierwszej połowie, to byłem zadowolony z tego, cieszyło mnie to, ale tak jak już mówiłem też w drugiej połowie było jeszcze dużo rzeczy, nad którymi musimy pracować, a mi się wydaje, że to był dobry, dobry początek, bo jesteśmy jeszcze na początku sezonu.
Chciałem zapytać, pan przyszedł do Polskiej Ligi, do Polski w ogóle, czy ta analiza rywali, no bo każdego widzi pan i zagra pan z nim po raz pierwszy siłą rzeczy, no z każdym zespołem, to jest jakiś większy problem w porównaniu z trenerami, którzy z taką Stalą na przykład grali już, nie wiem, kilka, kilkanaście razy.
Mhm. No, może to nieraz być jakimś problemem. Dla mnie to nie jest dużym problemem, bo dla mnie jest dużo ważniejsze, żebyśmy się skupili na naszej grze też. Także dużo analizujemy też naszą grę i co możemy polepszyć w naszej grze, bo to jest dużo, dużo ważniejsze i dużo, dużo więcej procent to nam zajmuje w tygodniu. Jeżeli chodzi o przeciwnika, to też analizujemy, też próbuję, jak są te dni wolne i pasuje z treningami i tak dalej, wyjeżdżać na mecze, żeby dużo meczy też oglądać na żywo, żeby po prostu mieć takie poczucie dla każdego przeciwnika. A jeżeli chodzi o analizę, to dużo nie utrudnia, tak szczerze mówiąc, bo Stal Mielec też widzieliśmy, raz widziałem ich już na żywo, asystenci w sztabie też ich już widzieli na żywo, także z tym sobie poradzimy i to dużo, dużo nie ułatwia, szczerze mówiąc. Nie utrudnia, tak. <laughs>
Dziękujemy serdecznie.
Michał Zichlacz, dzień dobry panie trenerze.
Dobry.
Takie pytanie, jeśli chodzi o sytuację kadrową, czy wszyscy zdrowi, wszystko w porządku? I proszę powiedzieć, ten start, 3 mecze, 6 punktów, to jest coś, czego pan oczekiwał, czy takie pozytywne zaskoczenie?
No, trudno mi powiedzieć, czy bym to oczekiwał przed sezonem, bo tak jak już mówiłem w poprzednim pytaniu, po prostu trzeba poznać też tą ligę. Jeżeli chodzi o Stal Mielec, to widziałem też w meczu z Radomiakiem, że to jest po prostu drużyna, która gra dyscyplinarnie, może z jednej strony, ale też skutecznie do przodu, że naprawdę bronią bardzo dobrze, tam nie ma dużo wielkiej przestrzeni, także są dobrze zorganizowani. Jeżeli chodzi o stałe fragmenty gry, to tam zdobyli dużo punktów w ostatnich trzech meczach czy w pierwszych kolejkach. I tam musimy naprawdę dobrze uważać, bo też z Rakowem mieli chyba dwie bramki strzelone ze stałych fragmentów i tutaj są naprawdę bardzo groźni, bardzo skuteczni i tak zdobywają też swoje punkty, także to nie będzie też taka prosta sprawa i z tego, co widziałem, to nie jestem za bardzo zaskoczony, bo po prostu są bardzo skuteczni z przodu.
Takie pytanie też odnośnie Mateusza Cholewiaka. Zagrał bardzo wysoko w tym meczu z Rakowem, praktycznie jako napastnik. Wielu go też pamięta jako obrońcę. Czy to też dla pana nie jest taka rzecz, że no, potrzebny by był jeszcze jakiś taki faktycznie nominalny napastnik? I też pytanie z tym związane, czy na przykład rozmawiając, jak trener rozmawia z działaczami, z zarządem, to okienko transferowe trwa. Czy można się spodziewać jeszcze jakichś nowych piłkarzy w kadrze Górnika?
No, <laughs> dalej nie ukrywamy, że szukamy i wiemy, że tam po prostu nam brakuje jeszcze tego typowego snajpera, tej typowej dziewiątki, tego jeszcze nie mamy w tym składzie. Cholewiak zagrał z przodu i ja po prostu jestem takim trenerem, że nie lubię myśleć w szablonach. Jeżeli zawodnik grał na przykład w ostatnich sezonach na wahadle, na obronie czy obojętnie gdzie, ja zawsze patrzę, jakie zawodnik ma umiejętności i gdzie by się nadawał w mojej grze do tego. Jeżeli chodzi o Cholewa, to widzieliśmy też w zeszłym meczu z Rakowem, co lubią bronić też wysoko, co nie lubią po prostu tej szybkości, tej intensywności w plecach i myślę, że Cholew był właśnie bardzo przydatny na ten mecz i tam dużo dawał im niespokoju, dużo ich stresował. Jak to będzie <laughs> wyglądało ze Stalem Mielec, co jest też inną drużyną, to jeszcze zobaczymy. Może tam będziemy mieli jakiś inny pomysł, może tak zostawimy, ale to będziemy widzieli wtedy, jaki skład wyjdzie w sobotę.
Dziękujemy bardzo. Przekazuję mikrofon dalej.
Dzień dobry, panie trenerze, Damian Zawadzki z Watch SA.
Dzień dobry.
Mam pytanie odnośnie Aleksandra Paluszka, czy jest gotowy na ten mecz? I jeszcze jedno pytanie mam odnośnie, czy już pan znalazł jakąś alternatywę za Bartka Nowaka, czy dalej pan szuka?
No <laughs> dalej szukamy, to też nie jest taką prostą rzeczą, żeby znaleźć, bo to jednak rzeczy też zależą od nas, my musimy być przygotowani, mamy też kandydatów, ale no, trzeba się <laughs> zawsze też dogadać z innymi klubami i tak dalej, żeby ustalić warunki i tak dalej, także tutaj mamy kandydatów, próbujemy to jak najszybciej uzupełnić i wykończyć taki transfer, no ale są też rzeczy, które nam to może utrudniają, ale to jest myślę też normalne w piłce nożnej, także nad tym też nadal pracujemy, tak.
Okej, jeszcze jedno pytanie odnośnie tego zawodnika, o którym mowa jest gdzieś tam w necie, gdzieś tam w plotkach i tak dalej, z trzeciej Bundesligi. Czy jest to prawdą, czy jednak to jest jakaś plotka?
No myślę, że było już dużo rzeczy pisane na ten temat, także no, nie lubię się do tego zawsze dostosowywać, czy to jest plotka, czy nie. Trzeba tutaj jedną rzecz powiedzieć, że z naszej strony też były te rzeczy wszystkie uzgodnione, my już byliśmy gotowe, te warunki były przygotowane, ale jednak, tak jak już mówiłem, inny klub też się musi na to zdecydować i to nam zablokowało też wtedy transfer.
Okej, czyli ten transfer najprawdopodobniej nie dojdzie do skutku.
No, najprawdopodobniej będzie trudno, tak jak już było pisane.
Okej, dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. Czy pojawiły się jeszcze jakieś pytania?
Ja mam jeszcze pytanie takie, no może nie piłkarskie, ale fakt, że pan jest wielojęzyczny, ma pan też no, trzech, no Lukasa nie liczę, Niemców w składzie, to panu ułatwia tą komunikację, bo no, gdyby przyszli i był pan, nie wiem, bez języka niemieckiego, być może byłoby trudniej.
No, na pewno zawsze te rzeczy ułatwiają odprawy, że tam rzeczy przetłumaczyć po niemiecku czy po angielsku. Także no, ułatwia to mi rzeczy, szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi na przykład też o Dani Pacheco, Mane, Mvondo, to też po angielsku się dogadamy zawsze, ale też mamy jeszcze z Cezarem trenera w sztabie, co też po hiszpańsku może im tłumaczyć, także tutaj mamy te możliwości. Większość odprawy jest po polsku, ale jeżeli chodzi o to, żeby komunikację coś tam dokładnie wytłumaczyć, to zawsze no, możemy zmienić na angielski czy na niemiecki, także to ułatwia pewnie dużo sytuacji.
Panie trenerze, też jeszcze takie pytanie, te kilka tygodni pracy w Górniku w Ekstraklasie. Coś jest w Ekstraklasie, co jest dla pana takim zaskoczeniem, niespodzianką?
Nie, zaskoczeniem nie. Myślę, że jak w każdej lidze są drużyny, co są może lepiej ułożone drużyny, które może mają dobry potencjał w drużynie, dobrą indywidualność w drużynie i tak jak jeżeli patrzę na Raków, to tam myślę, że nie ma dużo różnicy. To była bardzo dobrze ułożona drużyna, taktycznie ułożona drużyna przez wiele lat, ułożona drużyna. Tak samo teraz jak patrzę na Stal Mielec, co robią na swoich warunkach, to naprawdę też bardzo dużo z tego wyciągają i skutecznie grają. Także każda liga jakieś ma tam no, swoje, nie chcę powiedzieć plusy i minusy, tylko jakby no, charakterystyczne rzeczy i to w polskiej lidze też jest tak, że myślę, że widać, że po prostu dużo drużyn próbuje stać w defensywie bardzo dobrze, dużo kontry jest, dużo drużyn jedzie z kontrami, z kontraatakami po prostu, żeby być skutecznym. Stałe fragmenty gry też grają dużą rolę, także widać, że tutaj jest jednak dużo dyscypliny w tym, co my próbujemy jeszcze do tego dołączyć, to jest intensywny styl gry, który nam się udało w pierwszej połowie z Rakowem, co mnie cieszyło.
ale jeszcze też nie mamy tych możliwości albo jeszcze no, nie jesteśmy dostosowani do tego grać to przez 90 minut, ale myślę, że tutaj jeszcze mamy też potencjał i myślę, że to też nam jeszcze daje dużo możliwości w tej lidze, tak.
Chciałem się zapytać o tych młodzieżowców. Macie jakieś takie, nie wiem, miejsce, że odhaczacie te minuty rozegrane, ile tam jest, pilnujecie tego, czy na razie jeszcze za wcześnie w sezonie?
Aktualnie za wcześnie, ale tak jak już mówiliśmy, że chcemy też powoli stawiać na młodzież, no to nie idzie tak, że zdecydowaliśmy, że teraz stawiamy na młodzież i wtedy grają nie wiadomo ile, ale dla mnie jest to też ważne, żeby po prostu nie patrzeć na te minuty i tylko dawać te czasy, tylko żeby sobie zapracowali na to, zasłużyli na to, żeby się rozwijali przy tym. Jeżeli zadecydujemy w sztabie, że młodzieżowiec jest gotowy do gry, to wtedy będzie grał, ale także patrzymy zawsze na tą tabelę, kto ile grał i czy potrzebujemy coś, tak dokładnie na to nie patrzymy aktualnie.
Ja mam jeszcze jedno pytanie do pana trenera, bo nie wiem, czy pan wie, że Górnik Zabrze ostatni rzut karny, którym miał podyktowany, był sezon wcześniej w pierwszej kolejce, gdzie go wykorzystał Jimenez z Lechem Poznań. Czy jest w ogóle ktoś wyznaczony do tych jedenastek u nas w Górniku?
No, mamy wyznaczonych zawodników, ale tak nie jest też tak, że przed meczem do tego się przyzwyczailiśmy, że ja się przyzwyczaiłem jako trener, że po prostu są wyznaczeni zawodnicy, ale zawodnicy też muszą wtedy zadecydować, jak się czują w tej sytuacji, jak są w meczu, w jakiej mentalności są w tej sytuacji, wtedy z tego gronu zawodników ktoś będzie strzelał.
Czyli pan wymiera przed meczem takiego zawodnika, który miałby na przykład wykonywać jedenastkę w danym meczu.
Nie wybieramy jednego zawodnika, tylko po prostu jest gron zawodników i wtedy jak na przykład jeden zawodnik popełni błąd 2 minuty wcześniej, to nie będziemy go zmuszali, że ty teraz strzelasz, tylko oni mają w tym gronie wtedy zadecydować, kto się czuje na pewnego wtedy.
No to bardzo ciekawe. I jeszcze jedno pytanie mam odnośnie tego, czy zrobił pan analizę meczu Stali Mielec z Rakowem Częstochowa, no bo można ich porównać praktycznie składem takim samym wyszedł Raków na Stal Mielec i na nas. Myśmy swój mecz wygrali, Stal niestety nie. I można to porównać, powiedzmy tak boiskowo, że my w tym momencie wychodzimy jako faworyt, tak, w Zabrzu. Czy jednak pan uważa, że ten mecz może być jednak jak równy z równym?
To zawsze, zawsze trudno odpowiedzieć na takie pytania, bo to w tych szablonach tak nie myślimy. Myślę, że to chodzi o to przeanalizować też ostatnie mecze. Jeżeli się patrzy, to był przedostatni mecz chyba Stal Mielec grał z Rakowem, przez stałe fragmenty to tam grali. Ostatni mecz wygrali z Cracovią, tam zmienili też sytuację i to teraz zawsze trzeba być przygotowanym, że będą grali tak, będą grali tą formacją może, z Cracovią wygrali, może nie będą nic zmieniali, ale co dokładnie, jakie plany mieli wtedy na mecz z Krakowem, tego nie wiemy, także jesteśmy przygotowani na to, co robili w ostatnich 3 meczach. To mam przeanalizowane, wiemy, jakie zachowania mają i tutaj będziemy szukać naszej odpowiedzi.
Jeszcze jedno pytanie.
Jeszcze, panie trenerze, takie pytanie nawiązujące do pytania kolegi o młodzieżowców. Bramki strzelają młodzi piłkarze. Szymon Włodarczyk 19 lat, Olek Paluszek 21. Na ile dodaje im to pewności siebie w takiej codziennej pracy? To jedna rzecz. A druga, co trener sądzi w ogóle o takim przepisie, który gdzieś tam no, był czy jest, że ten młodzieżowiec jakby no, jest taki zobligowany, żeby grać? Czy to w takiej no, profesjonalnej piłce ma sens, czy nie powinno tego być?
No tak jak już mówiłem, nie? Myślę, że związek sobie w tym myślał coś dobrego też, żeby po prostu polepszyć sytuację młodzieżowców. Jeżeli dla mnie o to zawsze chodzi o jakość młodego zawodnika i czy sobie na to zasłuży, a nie po prostu, że musimy kogoś wystawiać, żeby wystawiać, bo to dla mnie nie jest rozwiązaniem, żeby rozwijać młodych zawodników, żeby mieli ten czas jakby zagwarantowany albo dostaną go w prezencie, tylko po prostu muszą sobie na to napracować i rozwijanie nie będziemy, tak już też mówiłem, rozwijanie się nie wydarza przez to, że grają w ekstraklasie, tylko my musimy ich rozwijać w tygodniu. Rozmowy, analizy, treningi dodatkowe, motoryczne rzeczy, mieć po prostu tą strukturę, żeby rozwijać zawodników, a rozwijanie to nie jest tak, że wrzucamy i wtedy patrzymy, czy płynie albo czy nie płynie. I to jest takie dla mnie, no, ja widzę jeszcze inny sens w tym po prostu i rozwijanie dla mnie to się dzieje w całym tygodniu, a nie tylko czy wystawiam w pierwszym składzie, czy nie. To jest dla mnie, według mnie za mało.
A odnośnie Olka i Szymona, jak im to przełaga właśnie te bramki?
Aha. No to faktem jest, że pozytywne rzeczy zawsze mają wpływ na pewność zawodnika i bramki to są no, tym najwyższym celem dla każdego zawodnika, także widać po prostu, że to daje jeszcze jakąś inną pewność siebie, ale no, tak jak mówiłem, to się też pokaże przez dłuższy okres, bo zawsze trzeba być też realistycznym. Wiem, że chcemy zawsze wtedy młodzi jak strzelają, żeby ich jak najwyższy poziom od razu szybciej dalej i jak najwyżej, żeby się wybili, że tam nie ma czasu, ale realistycznie to tak wygląda, że każdy taki młody zawodnik przeważnie będzie miał jeszcze może jakiś taki mały dołek i na to trzeba być przygotowanym.